Tu Kazimierz, jesteśmy w Fatimie na nabożeństwie porannym w dniu odjazdu, 30 kwietnia, wtorek.
Jeszcze obudzili, byśmy Cię
Cię
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, łaska i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, niech będą z wami.
Tego. Amen. Duchem Twoim.
Ostatnia nasza msza święta w tym miejscu, w naszym pielgrzymowaniu. Uczestnicząc w niej, spróbujmy jeszcze raz uświadomić sobie, w jakim miejscu jesteśmy. To tu, gdzie stoi ta figura, stawała Matka Najświętsza na gałązkach dębu. Miejsce szczególnej interwencji Boga w stosunku do ludzkości. A ponieważ sprawa była ważna, trzeba było wybrać najpewniejszych pośredników. I tutaj szczególna pedagogia Boga wybiera dzieci, bo tylko one potrafią słuchać tego, co mówi Pan. Słuchać, realizować i przekazywać. Interwencja z góry, dialog nieba z ziemią w sprawach dla ziemi najważniejszych. Dla ziemi, to znaczy dla ludzi. Objawienie, jakiekolwiek jest, zawsze jest tylko przypomnieniem Ewangelii Jezusa Chrystusa. I objawienie przypomina właśnie to słowo z Ewangelii, które jest szczególnie aktualne w tym momencie. Wówczas, a chyba nie zmieniło się wiele, wówczas najważniejsze było nawrócenie do Boga. Nawrócenie, pokora w obliczu Stwórcy, pokuta i modlitwa. To Matka Najświętsza przekazała przez tę trójkę pasterzy i my dzisiaj ciągle realizujemy to, co wówczas było powiedziane. Chcielibyśmy realizować jak największy, jak najlepiej. Podejmować wciąż na nowo orędzie fatimskie, jak mówił święty Jan Paweł II w tym miejscu, gdy przybył dziękować za łaskę ocalenia życia w roku 1882. Niech Maryja i naszym sercom pozwoli prowadzić dobry dialog z niebem, abyśmy nie błądzili w naszym ziemskim pielgrzymowaniu. W tym duchu pokory stajemy przed Panem i przepraszajmy Go za wszystkie nasze grzechy, abyśmy mogli godnie sprawować Najświętszą Ofiarę.
Zmiłuj się nad nami, Panie. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty rodzicielkę Twojego Syna ustanowiłeś także naszą matką. Spraw, abyśmy nieustannie trwając w pokucie i na modlitwie za zbawienie świata, mogli coraz skuteczniej szerzyć Królestwo Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Z tymi, którzy są powołani według Jego zamysłu. Albowiem tych, których przedtem poznał, tych też przeznaczył na to, aby się stali na wzór obrazu Jego Syna, aby On był pierworodnym między wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał. Których powołał, usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, obdarzył chwałą. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Tyś wielką chlubą Kościoła Świętego. Błogosławiona jesteś, córko, przez Boga Najwyższego, spomiędzy wszystkich niewiast na ziemi. I niech będzie błogosławiony Pan, Bóg, Stwórca nieba i ziemi. Twoja ufność nie zatrze się aż na wieki w sercach ludzkich wspominających moc Boga. Niech Bóg to sprawi, abyś była wywyższona na wieki.
Wielką chlubą Kościoła tego.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Błogosławiona jesteś, Panno Maryjo, która uwierzyłaś, że spełnią się słowa powiedziane Tobie od Pana.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
I
Obok krzyża Jezusa stały matka Jego, siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. I następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, jeżeli objawienia fatimskie, proroctwo fatimskie ma być prawdziwe, to musi jak Ewangelia rozpoczynać się od fundamentalnego wezwania. Nawracajcie się. To pierwsze słowo, które Jezus skierował według świętego Marka do ludzi. Nawracajcie się. W tym procesie nawracania jest niezwykle ważny moment, kiedy człowiek zmienia swoje życie. Cóż to jest nawrócenie? Po grecku metanoeite, meta i nus. Meta to znaczy zmiana. Przychodzi moment, kiedy człowiek musi dokonać zmiany kierunku swojego własnego życia.
I chciałbym Państwu powiedzieć, że nikt piękniej o tym momencie nawrócenia się człowieka nie napisał niż Adam Mickiewicz. Był to jakby ostatni rok jego życia. Rok 1855 w Konstantynopolu, z takiej pewnej perspektywy w stosunku do polskiej rzeczywistości Mickiewicz napisał wiersz zatytułowany Słowa Panny. Otóż w usta Maryi wkłada określone słowa. Jedno z nich brzmi tak. Maryja mówi: dotąd żyłam w Izraelu i żyłam Izraelem. Odtąd żyję w Synu i żyję Synem. Cóż to za przedziwny moment dotąd i odtąd. Granica tego nawrócenia jest niezwykle precyzyjna. Otóż jest to moment, w którym Maryja, mówiąc obrazowo, poczuła pod swoim sercem uderzenie drugiego serca. Czyli powiedzmy, był to moment zwiastowania. Więcej. Był to moment inkarnacji. Był to moment zgody Maryi, kiedy Słowo staje się ciałem. Był to tak graniczny moment, tak graniczna sytuacja, że wszystko w świecie, cokolwiek było, było przed tym wydarzeniem. A wszystko, cokolwiek było, następnie było po tym wydarzeniu. To moment zmiany historii całego świata. W tym jednym malutkim momencie, w tym ułamku sekundy, nie do zauważenia, jak się zmieniło jej życie. Ale przypatrzmy się, jakie ono było. Maryja mówi: dotąd żyłam w Izraelu, co jest zupełnie normalne, to jest określony kraj, język, historia, tradycja. Ale Maryja mówi więcej. Żyłam Izraelem, czyli żyła nadziejami swojego narodu.
To nie była dziewczynka od zamiatania i noszenia wody ze studni, ze źródła, które potem otrzymało imię źródła Maryi. To była kobieta, która wnikała i współodczuwała, miała nadzieję z całym swoim narodem. Naród żydowski był narodem wyczekującym Zbawiciela. Wszyscy wyczekiwali go, szukali znaków jego obecności. To napięcie oczekiwania na Zbawiciela, na Mesjasza było przeogromne. I Maryja, mimo że miała lat 13, a na owe czasy to już była kobieta, żyła swoim narodem. Czyli nie tylko, że żyła w Izraelu, ale ona żyła Izraelem. I oto przychodzi ten moment niezwykły w jej życiu i historii świata, ta zmiana. Odtąd żyję w Synu i żyję Synem. Żyję w Synu jest dosyć jeszcze normalne do zrozumienia, czyli żyję we wszystkich sprawach Syna. W tym, co On ma robić, w tych Jego zadaniach żyję, uczestniczę, jestem przy Nim, Mu towarzyszę. Ale Maryja mówi ostatnie dwa słowa niezwykłe. Żyję Synem. Żyję Synem tak, jak żyjemy powietrzem, jak żyjemy chlebem i jak żyjemy sensem. Otóż Maryja chce nam powiedzieć, że dla niej jej syn jest jak powietrze, bez którego nie mogłaby żyć. Jest jak chleb, który musi spożywać, bo nie mogłaby żyć. I jest jak sens jej życia, poza którym ona nie widzi żadnej innej możliwości. I moi drodzy, ten przepiękny ideał, który Mickiewicz zawarł w tym jednym ze zdań słów Panny, jest wezwaniem dla nas. Chcielibyśmy, by ta pielgrzymka była takim punktem granicznym w naszym życiu. Jakkolwiek byśmy żyli dotąd i gdziekolwiek, to nie ma znaczenia, czy w Polsce, czy w jakimkolwiek innym kraju, jakkolwiek byśmy żyli, gdziekolwiek i jakkolwiek byśmy żyli dotąd, To naszym ideałem byłoby, by odtąd, od tej pielgrzymki, byśmy żyli inaczej. Byśmy żyli w Synu i Synem, a jednocześnie żyli z Maryją i w duchu Maryi. Jeżeli proroctwo fatimskie jest proroctwem wzywającym do nawrócenia, to tego momentu nie mogę przełożyć na później. Bo nie ma bardziej diabelskiego słowa, jak słowo później, jutro. Żydzi mają przepiękne powiedzenie, jeżeli nie dziś, to kiedy? Niczego nie odkładaj na potem. A Francuzi mają takie przepiękne powiedzenie, il est plus tard que tu ne penses. Jest później niż myślisz. Jest później niż myślisz. A zatem nie przesuwaj tego nawet odrobiny dalej, bo już jest później niż myślisz. Liturgia i Pismo zdominowane jest słowem dziś. Dziś się wam narodził, dziś zmartwychwstał, dziś Maryja została wzięta, dzisiaj zbawienie stało się udziałem tego domu i tak dalej. I chcemy, by dzisiaj nawrócenie stało się rzeczywistością każdego z nas. Amen.
Amen.
Kierujmy do Boga Ojca przez Chrystusa w Duchu Świętym razem z Maryją nasze prośby. Módlmy się za Kościół, by wsłuchiwał się, rozpatrywał, zgłębiał to przesłanie fatimskie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za chrześcijan, by ten kult niepokalanego serca Maryi, czyli ten kult zbliżania się i uczenia się życia od Maryi, stał się bliski ludziom wierzącym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą ojczyznę, by chciała wznieść się troszeczkę wyżej, by zdobywała większą kulturę rozwoju, rozmawiania, by ten poziom nas wszystkich. Oczywiście od rządzących wymagamy wiele, bo oni sięgnęli po tę władzę, By serce nas wszystkich, serce Polaków uległo zmianie. Tak żyć dalej nie można. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych wszystkich, czy w tych wszystkich intencjach, tych, którzy nas prosili. Wielu słyszało, że tu jedziemy, prosiło nas o modlitwę w ich intencji. Jakby wydawało się, że jesteśmy bliżej źródła, a zatem jest tu jakby czyściej i ta modlitwa łatwiej do Boga dociera. Niech Bóg z miłością na nich wszystkich spojrzy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, byśmy tego skarbu fatimskiego nie rozdrobnili, nie stracili, nie zamienili na byle jakie grosze, ale by pozostał dla nich. Te dni niech pozostaną dla nas autentycznym skarbem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, to nasze prośby przez najpewniejsze ręce i serce Maryi do Ciebie je zanosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Boże Ojcze, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przez to misterium wody i wina daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobało.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Boże nasz Ojcze, przyjmij dary przez nas złożone <clears throat> i oświeć nas światłem Ducha Świętego, abyśmy za przykładem Najświętszej Maryi Panny rozważali Twoje słowa i zachowywali je w naszych sercach przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu, Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy Ciebie wielbili, oddając cześć Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Ona, przyjmując niepokalanym sercem Twoje słowo, poczęła je w dziewiczym łonie i otoczyła macierzyńską troską początek Kościoła, rodząc jego założyciela. Przyjmując pod krzyżem testament Bożej miłości, <clears throat> wzięła za swoje dzieci wszystkich ludzi, którzy przez śmierć Chrystusa narodzili się do życia wiecznego. Gdy apostołowie oczekiwali obiecanego Ducha Świętego, łączyła swe błagania z prośbami uczniów Chrystusa i stała się wzorem modlącego się Kościoła. Wyniesiona do niebieskiej chwały, otacza macierzyńską miłością Kościół pielgrzymujący i wspiera go w dążeniu do wiecznej Ojczyzny, aż nadejdzie pełen blasku Dzień Pański. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów,
pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Chrystus zmartwychwstał.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Antonim oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych, braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości.
Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętymi dziećmi fatimskimi, Hiacyntą i Franciszkiem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, i abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Wypowiadając słowa, których nauczył nas Jezus Chrystus, nasze głosy złączmy z Jego głosem i tak módlmy się do naszego Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.